Chyba nie jestem jedynym, który nienawidzi drugiej części Awatara. Dużo bardziej niż pierwsza, bo pierwsza była przynajmniej ładna i efektowna i w ogóle tak, tak dalej. W drugiej części mamy e, znakomitych żołnierzy Marines, którzy chcą znowu dopaść tych całych nawisów i, i tym razem przepoczwarzają się z jakiegoś tam powodu, już tam wszystko jedno, w tych nawisów i przyjmują ich formę, żeby mieć ich siłę, ich szybkość i bla, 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 żeby przeniknąć niepostrzeżenie w szeregi wroga. No i tak są, tak niepostrzeżenie przenikają, że odkrywają ich dzieci nawisów. Więc jak ktoś jeszcze sobie z nich jaja robią, nie? Także mm, znakomicie im poszło generalnie. I te dzieci jeszcze nawet zdążyły przekazać temu Führerowi tych nawisów od razu, swojemu tam tatusiowi czy tam komuś te wszystkie informacje, także pff, trochę słabe jak na Marinesów, którzy się tak fajnie przebrali. Poza tym z tego nic jakby nie wynika, bo jeżeli by mieli zaskoczyć, no to właśnie powinni zaskoczyć, czyli na przykład rozwalić coś wielkiego, zanim tam ci się zorientują, albo jeśli nie, no to przynajmniej na przykład mogło być tak zwany sentimental version. Sentimental version by mogła polegać na tym, że oni stając się tymi dzikusami, sami troszkę tak się poczuli tymi dzikusami, może jednak nie będziemy rozpieprzać Nawilandu, Awatarolandu i tak dalej. Ciekawe jest e, oczywiście wieloryby, które mają własną filozofię, które wyglądają trochę jak rekiny młoty, tylko z czterema oczami zamiast dwóch i mają własną filozofię i archeologię, i geologię, i w ogóle. To jest jakiś mokry sen Greenpeace'owców chyba, że sobie pogadać z wielorybem. Chociaż właściwie nie gadają, ale tam jakoś się porozumiewają. Wieloryby jak patrzą na, na wisa, to, który siedzi im na płetwie, to widzą go tak w jakimś sensie takim, taki zamglonego. To jest też ciekawe i bardziej w ciepłych kolorach. Także jest domniemanie, że i nie jest oddany też wzrok z dwóch rogówek, bo musiałby być chyba troszeczkę inny. No ale dobra, w każdym razie, bo jak, jak, jak te wieloryby mają, e, mają podwoje oczu, nie? Z każdej strony, duże i małe. Najpierw duże, potem małe, od pyska patrząc. No i Także jakiś mokry sen Greenpeace'owców, żeby sobie z wielorybem pogadać i że wieloryby były, bo na naszej planecie też tak jest. Najbardziej inteligentne zwierzęta po, po ludziach i innych małpeczkach to są kaszaloty, które gadają ze sobą z jednego oceanu na drugi, które mają własny alfabet, cytują swoje wypowiedzi nawzajem i tak dalej. Więc to nawet nie jest specjalnie fantazja, to jest tylko takie dokręcenie, dokręcenie tego. No i mało ludzi się interesuje kaszalotami. Mam takie wrażenie, że o, o ale wymyślili. No nic nie wymyślili de facto. W każdym razie mm, dodali masę takich głupotek. Śmieszni są w ogóle ludzie, którzy z tego wodolotu, czy co to tam jest, czy katamaranu bojowego wyłażą i mają jakieś takie żywe torpedy, ni, ni to jakieś tam łodzie podwodne, żywe torpedy, co to w ogóle ma być, albo jakąś broń pod tytułem i tak jest dobrze, że już nie ma tej broni, bo to jest zupełnie bez sensu w dżungli na dwóch badylach się przemieszać. Chociaż znaczy on ja jest, ale w bazie, nie, nie w walce. Ale jest jeszcze taka, jest taka łódź motorowa, która ma takie, taki sprzęt, który wygląda jak, jak klocki Lego z lat osiemdziesiątych. Takie, takie bardzo toporne, jakieś wielkie śruby i zakrętasy, takie jakby dla na ostatnich jełopów. Oczywiście też się ludzi, ludziom kibicowałem, mimo że reprezentował ich taki stary dziad, który wyglądał, jakby miał piłą tarczową ścinać drewno raczej, miał taką maskę, niż jakby miał walczyć z kosmitami, no ale dobra. W każdym razie no kompletnie nie wiem, co tu lubić w tym filmie. Tutaj jest jedna wielka naparzanka, a jedyna ciekawa rzecz, która jest w tym filmie, czyli to zaskoczenie, że ten pułkownik się przebierze za tego, czy tam wszystko jedno przeobrazi w tego całego Nawisa, nic z tego nie wynika. Więc jakby, no właśnie, też nie rozumiesz fenomenu tego filmu. Jak ktoś rozumie ten fenomen tego filmu, to niech napisze, bo ja nie rozumiem. Moim zdaniem to jest wyjątkowa, wyjątkowa hała. Pierwsza część była głupia i sentymentalna i było to jedno wielkie trąbienie w indiański bęben, że Amerykanie źli, a Indianie dobrzy, ale nie była aż tak głupia i było na co popatrzeć. A tutaj to tak nawet nie jest ładny ten film. Jest długi, trzy godziny główien. Trzy godziny jakiejś walki o nic i, i bez sensu i nie, nie wiem, o co chodzi.